Szczęść Boże. Przekonuję się, że moc Boga jest realna tu, w tym świecie. Świat jest dla mnie obfitym miejscem przepełnionym miłością. Właśnie teraz urzeczywistniam piękno, harmonię i grację w moim ciele. Wybieram radosne, szczęśliwe, miłe, bogate i spełnione życie z Bogiem, Jezusem i Duchem Świętym. Wybieram swój rozwój poprzez doświadczenie szczęścia, radości i miłości. Z łatwością i bez wysiłku zapamiętuję to wszystko, co jest mi potrzebne do odniesienia sukcesu. Zauważam, że jestem czystym, niewinnym, bezpiecznym i szerokim kanałem, poprzez który przepływa i przejawia się Boża moc, twórcza światłość. Zawsze dostrajam się do boskich wibracji, bez względu na to, w jakim jestem towarzystwie. Bóg jest w moim sercu. Duchu Święty, słodka miłości Ojca i Syna, aby całkowicie należeć do Ciebie, oddaję Ci teraz i na zawsze moje serce, moje ciało i duszę, moje siły i zdolności, moje cierpienia i radości, moje życie i śmierć. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Bracia i siostry, zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę zaprowadź mnie. Maryjo, Matko, spójrz na mnie. Z Jezusem błogosław mi. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowaj mnie. Amen.
Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Niech zawsze Ojciec Niebieski będzie blisko Ciebie i niech Cię wzmacnia na ciele, duszy i umyśle. Miłosierny Jezus osłoni najdroższą krwią swoją i napełni swoim Duchem Świętym. Niech Cię Bóg prowadzi. Amen.